Czytanie z Księgi Wyjścia. Synowie Izraela rozbili obóz w Refidim, a lud pragnął tam wody i dlatego szemrał przeciw Mojżeszowi i mówił: Czy po to wyprowadziłeś nas z Egiptu, aby nas, nasze dzieci i nasze bydło wydać na śmierć z pragnienia? Mojżesz wołał wtedy do Pana, mówiąc: Co mam uczynić z tym ludem? Niewiele brakuje, a ukamienują mnie. Pan odpowiedział Mojżeszowi: Wyjdź przed lud, a weź z sobą kilku starszych Izraela. Weź w rękę laskę, którą uderzyłeś w Nil, i idź. Oto ja stanę przed tobą na skale na Horebie. Uderzysz w skałę, a wypłynie z niej woda, i lud zaspokoi swe pragnienie. Mojżesz uczynił tak na oczach starszyzny izraelskiej i nazwał to miejsce Massa i Meriba, ponieważ tutaj kłócili się Izraelici i Pana wystawiali na próbę, mówiąc: czy Pan jest rzeczywiście wśród nas, czy też nie? Oto Słowo Boże.
Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Przyjdźcie, radośnie śpiewajmy Panu. Wznośmy okrzyki ku chwale opoki naszego zbawienia. Stańmy przed obliczem Jego z uwielbieniem. Z weselem śpiewajmy Mu pieśni. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie. Przyjdźcie, uwielbiajmy Go, padając na twarze. Klęknijmy przed Panem, który nas stworzył. Albowiem On jest naszym Bogiem, a my ludem Jego pastwiska i owcami w Jego ręku. Słysząc głos Pana, serc nie Abyście dzisiaj usłyszeli głos Jego, niech nie twardnieją wasze serca jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Masa, gdzie mnie kusili wasi ojcowie. Doświadczali mnie, choć widzieli moje dzieła. Słysząc głos Pana, serc nie zatwardzajcie.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, dostąpiwszy usprawiedliwienia dzięki wierze, zachowajmy pokój z Bogiem przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dzięki Niemu uzyskaliśmy na podstawie wiary dostęp do tej łaski, w której trwamy i chlubimy się nadzieją chwały Bożej. A nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Chrystus bowiem umarł za nas jako za grzeszników w oznaczonym czasie, gdy jeszcze byliśmy bezsilni. A nawet za człowieka sprawiedliwego podejmuje się ktoś umrzeć tylko z największą trudnością. Chociaż może jeszcze za człowieka życzliwego odważyłby się ktoś ponieść śmierć. Bóg zaś okazuje nam swoją miłość właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas, gdy byliśmy jeszcze grzesznikami. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Panie, Ty jesteś prawdziwie Zbawicielem świata.
Daj nam wody żywej, abyśmy nie pragnęli. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przybył do miasta samarytańskiego zwanego Sychar w pobliżu pola, które dał Jakub synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus, zmęczony drogą, siedział sobie przy źródle. Było to około 6 godziny. Wówczas nadeszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta, by zakupić żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem i Samarytanie unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, to prosiłabyś go, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: Każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. A on jej odpowiedział: <clears throat> Idź, zawołaj swego męża i wróć tutaj. A kobieta odrzekła mu na to: Nie mam męża. Rzekł do niej Jezus: Dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem 5 mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. To powiedziałaś zgodnie z prawdą.
Rzekła do niego kobieta: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: Wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie. A takich to czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem. Trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: Wiem, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: Jestem nim ja, który z tobą mówię. <clears throat> Na to przyszli jego uczniowie i dziwili się, że rozmawiał z kobietą. Żaden jednak nie powiedział, czego od niej chcesz lub czemu z nią rozmawiasz. Kobieta zaś zostawiła swój dzban i odeszła do miasta. I mówiła ludziom: Pójdźcie, zobaczcie człowieka, który mi powiedział wszystko, co uczyniłam. Czyż on nie jest Mesjaszem? Wyszli z miasta i szli do niego. Tymczasem prosili go uczniowie, mówiąc: Rabbi, jedz. On im rzekł: Ja mam do jedzenia pokarm, o którym wy nie wiecie. Mówili więc uczniowie między sobą, czyż mu kto przyniósł coś do zjedzenia? Powiedział im Jezus: Moim pokarmem jest pełnić wolę tego, który mnie posłał, i wykonać jego dzieło. Czyż nie mówicie, jeszcze 4 miesiące, a nadejdą żniwa? Oto powiadam wam, podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak się bielą na żniwo. Żniwiarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plon na życie wieczne, tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. Tu bowiem okazuje się prawdziwym powiedzenie: jeden sieje, a drugi zbiera. Ja was wysłałem, abyście żeli to, nad czym wy się nie natrudziliście, inni się natrudzili, a wy w ich trud weszliście. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety świadczącej: powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich został. Pozostał tam zatem 2 dni. I o wiele więcej ich uwierzyło dzięki jego słowu, a do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu, usłyszeliśmy bowiem na własne uszy i wiemy, że on prawdziwie jest Zbawicielem świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Piękną Ewangelię słyszymy na początku naszych rekolekcji i ta Ewangelia poprowadzi nas przez wszystkie kolejne dni. Zawsze miałem taki problem, kiedy czytałem tą Ewangelię, a przez ostatnich 10 lat zdarzało mi się co roku, dlatego że towarzyszyłem dorosłym katechumenom w procesie przygotowania do chrztu i oni mają jako takie normalne przygotowanie właśnie słuchanie tej Ewangelii w Wielkim Poście i też konfrontowanie jej z własnym życiem. I zawsze miałem taką trudność, jak powiedzieć, tu jest tak wiele treści, jest tak obfita, tak bogata, jak to powiedzieć w krótkim czasie. I tutaj cieszę się, że będziemy mieli 4 dni, chociaż i tak pewnie tylko dotkniemy jakichś niektórych fragmentów, ale to jest piękne właśnie w Słowie Bożym, że ono jest jak źródło i nie jest dla nas smutkiem to, że nie możemy wyczerpać źródła, że nie możemy wypić go do końca, bo zawsze możemy przychodzić i zaczerpnąć na nowo. Ono jest zawsze świeże i nowe. Zatrzymamy się przy tej Ewangelii, 4. rozdział Ewangelii Świętego Jana, bo tak naprawdę ona nam też pokazuje, o co chodzi w rekolekcjach. Słyszymy o spotkaniu Jezusa z kobietą z Samarii, które jest przemieniające. I o to chodzi właśnie w rekolekcjach, by osobiście spotkać się z Bogiem, by usłyszeć Słowo Boże i by to spotkanie okazało się dla nas przemieniające. O to chodzi w rekolekcjach, o nic innego. Przychodzimy z naszymi pragnieniami, a dzisiejsza Ewangelia i wszystkie czytania mówią nam o tych pragnieniach. Więc stajemy na początku tego czasu świętego trochę właśnie jak ta kobieta samarytańska. Spójrzmy dzisiaj tak całościowo na tę Ewangelię, zaczynając od samego początku, wyciągając tylko może kilka takich elementów na dzisiaj. Pierwsze to to, że Jezus w ogóle zatrzymał się w Samarii, nie jest takie oczywiste. Samaria to jest kraina w Ziemi Świętej. W czasach Jezusa była ona szerokim łukiem omijana przez Żydów, dlatego że Żydzi i Samarytanie Byli do siebie wrogo usposobieni. I kiedy Żyd szedł z Judei do Galilei, jak dzisiaj Jezus, albo odwrotnie, to Samarię, która była pośrodku, omijał szerokim łukiem. Jezus tego nie zrobił, tylko poszedł centralnie właśnie do miasteczka Sychar i tam się zatrzymał. To pierwszy taki ważny sygnał dla nas. Bóg nie chce omijać tego, co trudne. Bóg idzie w sam środek tego, co wymaga uzdrowienia. Nie przyszedłem wzywać do nawrócenia sprawiedliwych, ale grzeszników. Przyszedł uleczyć to, co chore i nie ominie naszego życia, nie ominie nikogo z nas. Usiadł przy studni, zmęczony wędrówką. Studnia w Biblii ma głębokie znaczenie. To jest miejsce, gdzie dokonują się spotkania głębokie, gdzie wchodzi się w relacje, nawet małżeństwa zaczynały się przy studni. Jezus znalazł się tam zupełnie nieprzypadkowo. Chociaż może tak to się wydawać, że zmęczony usiadł przy studni i akurat przyszła jakaś kobieta, ale dowiadujemy się za chwilę, że Jezus doskonale o niej wiedział, znał jej życie. I zaczepia ją, mówi: daj mi pić. Kobieta jest zdziwiona tym pytaniem, dlatego że Żydzi ze sobą i Samarytanie nie rozmawiali, tym bardziej, że ona jest kobietą, więc wyraża to zdziwienie, ale ten dialog idzie dalej. Dowiadujemy się jeszcze jednej ciekawej rzeczy. Kobieta przychodzi, a jest godzina około 6, czyli w naszym liczeniu czasu jest około godziny 12, czyli w samo południe, najgorętsza pora dnia. Możemy zapytać, dlaczego ta kobieta wychodzi w najgorętszej porze dnia do studni po wodę? Kto wychodzi w taki upał po wodę? Możemy przypuszczać, że ona wybrała tę godzinę dlatego, że nie chciała po drodze nikogo spotkać. Nie chciała nikomu spojrzeć w oczy. Coś się działo w jej życiu, jakaś tajemnica, jakiś trud. I czeka na nią Jezus. Ten dialog, który się rozpoczyna, na początku jest taki zupełnie, wydawałoby się, nieporadny.
Jezus mówi o rzeczach wielkich, kobieta go nie rozumie, jakby spłyca tą rozmowę, mówi o rzeczach takich przyziemnych. Jezus mówi o wodzie, zapowiadając już dar Ducha Świętego, źródło wody żywej. Kobieta myśli o tej zwyczajnej wodzie, ale w trakcie tej rozmowy, tego dialogu, coś się dokonuje. I przychodzi taki moment, że to słowo Jezusa dotyka głęboko życia i serca tej kobiety. Coś się w niej otwiera, otwierają się jej oczy, otwiera się jej serce. Zaczyna inaczej patrzeć na Jezusa. Do tego stopnia, że w pewnym momencie zostawia ten dzban, z którym przyszła po wodę, bo już jej nie jest potrzebny, i biegnie do miasta i przychodzi, przyciąga ze sobą ludzi, właśnie by mogli poznać tego Jezusa, który objawił jej prawdę o jej życiu. Zobaczcie, jaka dokonała się w niej radykalna przemiana. Wcześniej nie chce nikogo spotkać, a tutaj biegnie odważnie do ludzi i jeszcze przyprowadza ich ze sobą. To może zrobić Słowo Boże, również w naszym życiu. To może zrobić Bóg. Wie, jak to zrobić. Słowo Boże jest żywe, jest skuteczne i działa dzisiaj. I nie omija nikogo z nas. To dzisiaj na ciebie czeka Jezus przy studni Słowa Bożego. Może zmęczony wędrówką, poszukiwaniem Ciebie po krętych drogach, pośród wielu naszych codziennych spraw, trosk, naszego zabiegania. Jezus chce odnaleźć każdego z nas i wejść w dialog. Kiedy zaczynamy dialogować ze Słowem Boga, to chociaż na początku możemy niewiele z tego rozumieć, to kiedy dajemy się temu wciągnąć, mamy cierpliwość, pewną wytrwałość, to Słowo zaczyna nas przerabiać. Trochę odwrotnie niż to się dzieje w przypadku pokusy, kiedy zaczynamy dialogować z pokusą, nawet nie wiedząc jak, w pewnym momencie nasze myślenie staje się chore. Ale kiedy zaczynamy dialogować ze Słowem Boga, zdrowiejemy, zaczynamy rozumieć więcej. Coś w nas zaczyna się otwierać. I to jest zaproszenie w tych rekolekcjach. Zwróćmy uwagę jeszcze na to, jak Jezus zaczepia tę kobietę. Mówi do niej: daj mi pić.
Daj mi pić. Prosta rzecz, jest przy studni, daj mi pić. Ale już przeczuwamy, że tu nie chodzi tylko o tą zwykłą wodę. Jezus, kiedy umierał, wisiał na krzyżu, zawołał: pragnę. I też nie chodziło mu tylko o to, żeby wysuszyć usta albo nasycić to ziemskie pragnienie. To pragnę Jezusowe jest wołaniem o miłość. Jest wołaniem o bliskość. Bóg przychodzi jako potrzebujący. Wielki Bóg, wszechmogący, staje przed człowiekiem jako ten, który potrzebuje. W seminarium duchownym tutaj w Szczecinie mamy od już ponad 2 lat kaplicę Adoracji Najświętszego Sakramentu, Ogród Wdzięczności. Sama kaplica jest pod wezwaniem proroka Eliasza. I w tej kaplicy niedaleko ołtarza adoracji są przedstawione między innymi dwie sceny. Jedna scena ze Starego Testamentu, a druga z Nowego. Z Nowego to jest właśnie ta dzisiejsza Ewangelia, spotkanie Jezusa z Samarytanką, a po przeciwległej stronie jest podobna historia, spotkanie proroka Eliasza z ubogą wdową w Sarepcie Sydońskiej. Nawiążę do tego, żeby pokazać pewien schemat, z jakim Bóg wychodzi do nas, do ludzi. Prorok Eliasz zapowiedział w całym kraju suszę, która trwała przez kilka lat. On sam był na pustyni karmiony przez Boga i w pewnym momencie Bóg wysłał go do ubogiej wdowy, mówiąc: ona będzie cię karmić. Ale kiedy do niej przychodzi, to okazuje się, że ta wdowa jest bardzo uboga. Ona już nie ma nic. Jest na granicy życia i śmierci. Zostało jej tyle, by zrobić ostatni posiłek dla siebie i dla swojego jedynego syna. Mówi: zjemy to, a potem umrzemy. I ten prorok, można powiedzieć z taką śmiałością, mówi pewną nawet, ktoś by powiedział, bezczelnością w tej sytuacji, mówi do tej kobiety: dobrze, ale najpierw zrób z tego mały kawałek chleba dla mnie, a potem ty zjesz i dasz swojemu dziecku.
Bo Bóg dał obietnicę, że jeżeli to zrobisz, to nie skończą się zapasy, nie zabraknie mąki i oliwy. I ta kobieta w tym swoim niedostatku, w tym swoim pragnieniu, w tej swojej niemocy, w tej swojej biedzie zrobiła ten akt wiary, ten gest ufności zupełnej i dała to pierwszeństwo Bogu, uwierzyła Jego słowu. I faktycznie obietnica się spełniła. Okazuje się, że ten prorok był jeszcze biedniejszy niż ta kobieta. On nie miał już nic. Jedyne, co mu zostało, to ufność w Bogu. I kiedy patrzymy przez pryzmat tej sceny na dzisiejszą Ewangelię, to również odkryjemy Jezusa, który przychodzi do kobiety, tej kobiety, która jest bardzo poraniona w życiu, miała 5 mężów, teraz jest z mężczyzną, który nie jest jej mężem. Więc możemy zobaczyć w niej jakieś ogromne, niespełnione pragnienia, pragnienie miłości, bycia miłowaną. Przychodzi do niej Jezus, który jest jeszcze uboższy od niej. Jego pragnienie bycia miłowanym jest jeszcze większe. I on jest jeszcze częściej, jeszcze bardziej zraniony w miłości niż ta kobieta. Przychodzi do niej jako potrzebujący. I mówi: daj mi pić. Kiedy przychodzimy do kaplicy adoracji, to ja sobie patrzę na tę scenę i tłumaczę sobie to tak, że przychodząc na modlitwę, no mam jakieś swoje pragnienia, mam jakieś swoje tęsknoty, mam swoje intencje, ale pierwszą rzeczą, którą słyszę, jest prośba Boga. Ty daj mi coś. Daj mi pić, daj mi jeść. I takie zdziwienie, jak ja, Boże, mogę Ci coś dać? Co ja mogę Ci dać? Co ja mam? Kim ja jestem? Ale okazuje się, że mogę coś dać Bogu. Jeżeli zrobię ten krok, krok wiary, dam to niewiele, co posiadam, to otwiera się źródło, źródło Bożego miłosierdzia. To jest taka zawleczka, taki rozrusznik Bożego miłosierdzia. Kiedy ja ze swojej strony zrobię ten gest wiary, ufności, to Bóg otwiera swoje serce na oścież i zaspokaja wszystkie nasze pragnienia. To jest Bóg. Ale przychodzi w sposób taki nieoczekiwany, w sposób taki inny, paradoksalnie, jako potrzebujący.
O co dzisiaj Ciebie prosi Jezus? Zadaj sobie to pytanie. Przychodzimy na rekolekcję, żeby coś otrzymać, żeby coś usłyszeć, ale pierwszą rzeczą, z jaką możemy się spotkać, jest prośba Jezusa: daj mi coś. Co, Jezu, chcesz ode mnie? Zadaj sobie dzisiaj to pytanie i zaufaj. A spełni się to, co spełniło się w życiu tej kobiety. Wierzę w to głęboko. Bóg nas umiłował i uprzedza nas w tej drodze, czeka na nas przy studni Słowa Bożego, przy źródle sakramentów. Przychodźmy do Niego z ufnością i doświadczajmy tej radości, którą miała kobieta i wszyscy mieszkańcy, którzy później spotykali Jezusa i mówili: już nie na Twoje słowo, nie według Twojego opowiadania wierzymy, ale sami osobiście przekonaliśmy się, że On jest Zbawicielem świata. Niech to będzie nasza radość na koniec tych rekolekcji, byśmy mogli z pełnym przekonaniem odkryć na nowo w Chrystusie źródło, źródło wody żywej i czerpać z tego źródła obficie i zaspokajać wszelkie nasze pragnienia. Amen.